Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj z wami porozmawiać, jak ja lubię rozpalać mego grilla. Moi drodzy, Martinus cztery cztery sześć zadał mi te pytanie. Zacznijmy od tego, co potrzebujemy. Potrzebujemy oczywiście węgiel, a bardzo polecam dla was węgiel naturalny, nie ten, co ja dzisiaj używam, no ale niestety to był jedyny węgiel, który miałem w domu, a miejsce, w którym kupuję mój węgiel naturalny, jest dosyć daleko od mego domu, nie miałem czasu pojechać. Następnie potrzebujemy kłębki materiału, takie co w kieszeni się zbierają, albo jeżeli macie suszarkę, z suszarki. Bardzo przydatne, bardzo pożyteczne do rozpalania ogniska. Po czym potrzebujemy piórka drewniane, czyli strugane nożem i dodatkowo, jeżeli macie dostęp, co każdy powinien miał, powinien mieć dostęp, szyszki. Szyszki są wspaniałym materiałem na rozpałkę, ponieważ są bardzo małe, mają dużo bardzo surface area i mają w sobie jeszcze żywicę, która dobrze się pali. Moi drodzy, zaczynamy od układania naszego węgla w kształcie wulkanu. Po czym w środek krateru wkładamy nasze wszystkie materiały na rozpałkę i zapalamy. Z tego powodu zrobiliśmy to w kształcie wulkanu, żeby w czasie, kiedy ogień nasz się pali, nie rozpalał tylko węgiel pod spodem, ale też na bokach. Zajmie to około dziesięć do piętnastu minut. Oczywiście nie jest to najszybszy sposób na rozpalenie, ale moi drodzy, jest to sposób bez użytku żadnych paliw. Paliwo zawsze będziesz czuł w jedzeniu swoim na grillu, nieważne ile te paliwo będziesz wypalał. Zawsze jest czucie w, w jedzeniu. Naprawdę robi to dużo, dużo różnicę rozpalenie bez paliwa żadnego niż z paliwem. Jest to bardzo łatwy i przydatny sposób. W przyszłości dla Was pokażę, jak ja na co dzień rozpalam grilla, czyli przy użytku kominka, no ale ten kominek kosztuje od dziesięciu do piętnastu dolarów, także pomyślałem, że pierwsze dla Was pokażę bez użycia żadnego dodatkowego sprzętu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania o grillu, nie bójcie się pytać. Dzięki za oglądanie, nie zapomnij ocenić filmu. Na razie. Oj, suba daj.